Obchodzimy dzisiaj święto Konstytucji 3 maja. Czym jest dla nas ten dzień? Czy idziemy na spacer, wieszamy flagę, może śpiewamy jakieś patriotyczne pieśni. Może jest to dla nas dzień, w którym wspominamy naszą historię, naszą przeszłość, to co było. Są to ważne rzeczy, one tworzą naszą tożsamość, ale w tym wszystkim jest jeszcze coś nawet ważniejszego. Zadajmy sobie pytanie o to, czym była konstytucja w momencie, gdy ją uchwalano. Było to coś zupełnie nowego, innowacyjnego, rewolucyjnego, ale nie tak rewolucyjnego, nie w takim sensie rewolucyjnego, jak zmiany, które się odbywały w Paryżu w bardzo podobnym czasie. Tam zamiast dyskutować, zamiast wspólnie podejmować decyzje, stosowano terror. W Polsce było inaczej. To była pierwsza w Europie i druga na świecie konstytucja, która zdobyła międzynarodowe uznanie. Brytyjski wybitny filozof Edmund Burke wysłał do Stanisława Augusta Poniatowskiego list, w którym chwalił go właśnie za to. Za to, że poprzez dyskusję i zmianę prawa wprowadza się reformę. Wiemy niestety, że przemoc w końcu zdławiła ten proces, który się zaczął. Ale to dobro, które się zrodziło wraz z konstytucją, nadal trwa. Nasza tożsamość jako narodu, który tworzenie demokracji, bycie w awangardzie demokracji, ma wpisane bardzo głęboko, można powiedzieć w krew, jest wciąż obecna. Chcielibyśmy Państwa zaprosić do tego, żeby zaangażować się w demokrację. Dziś ją świętujemy, a wkrótce rozpoczną się konsultacje społeczne dotyczące Centrum Usług Społecznych w Łapach. Bo demokracja to jest wspólne dyskutowanie i wspólne podejmowanie decyzji o rzeczach, które są ważne dla nas, właśnie jako wspólnoty. Konsultacje te będą innowacyjne, będą nowoczesne, będą miały może nawet coś z zabawy w sobie, ale wszystko jest na poważnie, wszystko jest serio. Dlaczego? Dlatego, że nie spotkamy się na żywo, nie będziemy dyskutować, wykorzystamy program komputerowy, w którym zgromadzone są już pewne wnioski wyciągnięte z badania funkcjonowania Centrum Usług Społecznych, pewne sugestie, pewne opinie. Będziecie mogli Państwo uzupełnić te wnioski i opinie. Będziecie mogli Państwo argumentować za tym, żeby coś zmienić albo coś poprawić, coś rozwinąć lub wypowiedzieć się, że coś bardzo dobrze działa. Wszystko zależy od Państwa. Proces będzie w pełni anonimowy, będziemy w nim pomagać, ale nawet my nie będziemy wiedzieć, kto się wypowiedział. Nie będzie trzeba się przejmować tym, czy jakieś zdanie pochodzi od osoby, którą lubimy, czy nie lubimy. Anonimowość zapewni nam pewien komfort i możliwość skupienia się na tych decyzjach, które należy podjąć, a nie na tym, kto mówi. Jak to się będzie odbywało? Wszystkie informacje zostaną Państwu podane, będziemy obecni w procesie, będziemy nagrywać materiały i publikować jakieś krótkie wiadomości, ale postaramy się, żeby ten proces był jak najbardziej innowacyjny i intuicyjny. Z dowolnego miejsca w ciągu tych kilku dni, nawet z własnej kuchni, przy użyciu komputera czy telefonów, będziecie mogli Państwo wziąć udział w demokratycznym procesie w sposób przystępny i przyjemny.
Bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Popraktykujmy demokrację.